Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w trzeciej tygodniówce kwietnia. E, dalej w, w Leuchtturmie, w Leśku tak zwanym. E, robimy sobie, słuchajcie, trzecią tygodniówkę z, ze schodkami, więc pierwsze, co muszę zrobić, to dotnę sobie o te dwie krateczki, żeby mi to tam nie wystawało. Proszę oczywiście nie patrzeć na to, jak to krzywo bardzo będzie, bo będzie. Następna rzecz, którą zrobimy, to przykleimy washi tape'a, żeby mi tutaj te schodki ładnie wyglądały. Będzie git, będzie git. Dobrze. Washi tape z Empiku, słuchajcie. E, kupowane całkiem niedawno, więc jest szansa, że jeszcze są. Przyczepiamy. Tutaj przyczepiamy i zaraz będziemy kminić Dutch Doora. Do tej pory wszystkie były pionowe, w sensie oba były pionowe. Może teraz bym jakiegoś poziomego zrobiła, bo już tego miejsca trochę więcej jest. O matko, o matko. Co to za trzęsiawka to się, co to za trzęsiawka? Aha, i tu się zrobiło w ogóle krzywo, standardowo. Oczywiście, że jest krzywo. Jak zawsze. Dobra. Powinno być lepiej. Dobra, taki będzie o, papierek, paseczek. Jak to wygląda? Całkiem uroczo. To koronkami by też fajnie wyglądało, wydaje mi się. No i myślę, że spokojnie można by było zrobić to w formie poziomej. Tak dla odmiany, żeby jednak, wiecie, nie było ciągle tak samo. Zrobimy w połowie może. Zawsze to jakaś odmiana. I oczywiście to górne odetnę, bo ja wolę, jak na dole mam miejsce do pisania, a góra niech się tam rusza i nie przeszkadza. Dobra, podkleimy sobie tutaj to. No może tym asiowym, bo on jest cieńszy. Jakiś nadmiar kleju. O matko. No widzicie, jaki to jest wredne. Nie chcę wyjść. No jakżeż po prostu naprawdę. A jest na pewno jeszcze. Jest, bo czuję, że jest. No, żeby mi nie wybuchło. <laughs> No nie chcę wyjść. Czekajcie, mam gdzieś mojego szpikulca. Spróbujemy to przeszpikulcować. Dobra, wlazło. Powinno być lepiej. Szpikulec to jest takie multinarzędzie. O, no pięknie. Coś się przytkało.
Dobra. To jest klej od Asi Szulik. On nie jest w stałej sprzedaży, tam Asia raz na jakiś czas robi, że tak powiem, dostawę do swojego sklepu. Ale teraz, no na początku kwietnia, nie wiem kiedy oglądacie, znaczy <laughs> oglądacie, już wam powiem kiedy, dwudziestego trzeciego, to nie wiem czy jeszcze jest w sklepie, ale generalnie polujcie u Asi, bardzo dobry ten klej jest, bardzo dobry ten klej jest, introligatorski, ja go bardzo lubię. O, dobra, no to mamy to. Mogę go jeszcze trochę tutaj przyciąć tak naprawdę. Potrzeba, żeby było tak zasłaniające. O, jest ok. I tak. Zacznijmy od tego, że wybierzemy papier. Ja korzystam w tym miesiącu z Stamperii Orchids and Cats. Kto by, kto by pomyślał, że to będzie Stamperia, nie? Kto by się spodziewał? <laughs> To okienko, myślę. Chociaż to by mi pasowało coś poziomego bardziej. Ale nie mam nic poziomego. Mm. Te kwiatki są za wysokie. Za wysokie są kwiatki. No to może to okienko rzeczywiście. Okienko sobie pykniemy tam po lewej stronie. Tutaj gdzieś takie to, ale strasznie duże to okienko jest. To okienko to w ogóle fajnie by wyglądało, jakby je tak otwierać, nie? Hmm. <laughs> Aż korci, żeby je takie zrobić otwierane. Bo śliczne jest. Hmm, ale co ja bym musiała pod spód włożyć, żeby to miało ręce i nogi? Jakiś widoczek musiałby być. Hmm, a jakby tak. Pod spód. Włożyć takie... Tylko to są za małe, nie? O takie o tutaj włożyć. <laughs> I by się otwierało na to. I by tam właśnie był taki widoczek kota w fotelu. <laughs> Jest. Ale to by było całkiem zabawne w sumie. Ale czy mi się chce z tym bawić? Tak szczerze mówiąc, to chyba nie bardzo. Chyba nie bardzo. Chyba sobie... Zro- nie, chyba nie bardzo. Zrobimy sobie okno na oknie kwiatka. Nie, nie, nie będę się z tym bawić. Ale można by zrobić takie, wiecie, otwierane i w środku, że coś tam, coś tam. Ale to ani to funkcjonalne, yy, z perspektywy właśnie funkcjonalności. Yy, no ładne na pewno, ale nie funkcjonalne w ogóle. Yy, więc yy, chyba sobie podarujemy. Yy, I to okienko, dobra, okienko to sobie możemy od razu wyciąć, bo ono na pewno gdzieś tu wejdzie. Yy, I weźmiemy sobie któryś z kwiatków tam z tych do wycinania z tyłu, co są w yy, paperpadzie. Któregoś sobie wytniemy i postawimy tutaj na okienko.
Myślę, że będzie fajnie wyglądało. O, mamy okienko. W ogóle duże to okienko. No dobrze, no to standardowo ta strona będzie nieużywalna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok, czyli ozdoby będą tutaj. Samo, sam się problem rozwiązał, że tak powiem. No to może całego tego kwiata tu postawimy. Te dwa kwiaty. No dobra, ale ja je wytnę. Tak, yy, tak wiecie, po ludzku je wytnę. Nie będę ich wydzierać, żeby to jakoś wyglądało. A po prostu resztę notesu, w sensie resztę ozdobimy trochę tymi paseczkami. No, myślę, myślę, że tak. Myślę, że jakoś to w ten sposób ogarnę. Dobra, ja was zapauzuję, bo to nie ma sensu. Dobra, udało mi się wyciąć jedno i drugie. I jak widzicie, mamy tutaj właśnie okienko. Tutaj zobaczcie, jak ładnie będzie wyglądał ten storczyś, orchidea, czy jak zwał, tak zwał. I tu myślę, żebym sobie dała... Nie, tutaj byśmy kalendarz dali na dole. No to tego drugiego sobie wsadzimy gdzieś indziej. O, tu są paski. To te paski zaraz sobie... O, jeszcze sobie je dotnę w takim razie, bo po drugiej stronie są paski. Paski to się zawsze przydają. Tu mamy paseczek. O, aż takich ścinków, ścinków to nie będę brała, ale... Ale ten niebieski jeszcze też da radę. O, pasków nigdy za dużo. O, to już sobie darujemy. A, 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 a. Tu jest ten niebieski. Tego niebieskiego też bym wzięła. O, dobra. Mamy trochę pasków, różnych, różnorakich. Mamy trochę ścinków. Dobra, i to by było właśnie tak. Tutaj byłby kalendarzyk. I fajnie to okno wygląda, podoba mi się. <laughs> Może latające. No nie bardzo. Dobra. E, tutaj będzie przedzielone na pół. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. To tu możemy sobie dać kwiata, żeby był. No i coś tam sobie jeszcze powkiełbaszamy, jakieś dodatki, ale to już myślę, że na ramki. Dobra, to to mogę przykleić. Tu będzie w ogóle w takim razie mało ozdób jako takich. No ale to okno jest takie zdobne, że, że ono robi robotę tak naprawdę. Całą tygodniówkę nam tutaj ustawia to okno.
Bo wiecie, można by w tym oknie, nie wiem, zrobić dzień jeden, żeby tam się otwierał, albo kalendarzyk, albo coś. No ale to jest strasznie niepraktyczne w sumie, tak z punktu widzenia użytkowego. W sensie mi by się nie chciało otwierać, zamykać, otwierać, zamykać. Za dużo roboty. Więc ja to wolę proste rozwiązania. Nie wiem się z której strony, może z tej strony. No. Czy z tej? Z tej bym wzięła, a tutaj kalendarzyk. Dobra. Okejka, okejka. Mhm. No to ten, ta tygodniówka rzeczywiście będzie dosyć, dosyć prosta. Taka, wiecie, mało spektakularna. Chociaż tak jak mówię, no to okno jest takie właśnie w sumie spektakularne, nie? Trudno mu odmówić braku spek- spektakularności. <laughs> Dobra, jeszcze tego kwiatka tutaj sobie... Nie, tego kwiatka to już później damy. Teraz ramki. Nie, teraz sobie damy kalendarzyk. E, kwiecień sobie damy. Tutaj o. O, i pięknie się wpasowuje. Prawie równo przyczepiłam. E, zaznaczamy trzeci tydzień, czyli od osiemnastego. Dobra. I lecimy z tabelkami. Lecimy z tabelkami. Lecimy z tabelkami. Połowa jest tutaj. Na pewno ja tu nie mam całej strony, nie? Ale dziesięć. O, widzicie jak ładnie. To pięć przynajmniej, chociaż raz nie ma problemu, ile to będzie połowa. Tylko rzeczywiście będzie pół. Brawo. Dobra, czyli mamy dwa. Tu będą kolejne dwa. Tu będą kolejne dwa. Mhm. Mhm. I połowa w tym samym miejscu. Dobra. I tutaj mamy cztery, czyli trzy. To te będą większe. Dobra, i tu na pewno jakieś paseczki sobie włożymy, czy coś tam, bo to strasznie duże będą te dni.
A, a, o, zepsułam. Dobra, coś tam wydziubiemy, nie będzie widać. I teraz tak, jedna trzecia jest tutaj. To zaleta tego notesu, że są te kropeczki, które pokazują, gdzie jest e, jedna trzecia i gdzie są dwie trzecie i gdzie jest połowa. Bardzo duża zaleta. Bardzo. O, tutaj sobie damy tego kwiatka. Od razu go sobie wdziubię. Od razu go sobie wdziubię. Mhm. Ja to tak zawsze tego kleju leję po prostu, wiecie, na bogato. Potem się dziwię, że wszystko mi się faluje. I no, takie są właśnie skutki lania dużej ilości kleju. No ale nie potrafię się opamiętać po prostu, nie potrafię. No, takie wypchane, powiem wam, wypchane. Dobra, dni tygodnia, dni miesiąca, nie przedłużamy, bo ja to tak wiecie, mogę gadać i gadać o dupie Maryny. Eee, osiemnasty. To chyba sobie te to zrobimy małymi. Osiemnasty. No chodź tutaj. Chodź tutaj. Osiemnasty. Dziewiętnasty. Dwudziesty. Coraz bliżej moich urodzin w ogóle. Dwudziesty pierwszy. Miałam nadzieję, że gdzieś wyjedziemy, ale chyba nie bardzo się to uda, niestety. Szkoda, szkoda. Bardzo żałuję. Ale co zrobić? No takie życie, nie? Trzeci i dwudziesty mm, czwarty. Dobra. Dni tygodnia. Poniedziałek. Wtorek. Opa. Wtorek. Ale krzywo. <laughs> No, dzisiaj to powiem wam, mam takie oko, że po prostu i tabelki krzywe, i wszystko krzywe. Po prostu jedna wielka krzywizna mi dzisiaj wychodzi. Ale co zrobić? Czasem tak bywa, nie? Piątek. Sobota. I się wygnęłam, wygnęłam się. Kot cały czas śpi. Nagrywam trzecią tygodniówkę, a on cały czas śpi w tym samym miejscu. Już to od kilku godzin spał, jak ja tu przyszłam. Więc wiecie, zarobiony kot. Nie ma co.
No dobra, to ja bym sobie tak, dałabym sobie po pierwsze tutaj jakieś te paseczki, bo skoro już je mam, to szkoda nie wykorzystać. Mm. Tylko sobie je troszeczkę przedrę. O, tu sobie damy paseczek. To do wyrzucenia. I tu wtedy bym jeszcze jakąś roślinkę może, ale taką z tych malutkich może. Yy, chyba, że takiego, o, takiego wysokiego stwora. Dobra, to od razu przyklejamy. Żeby mi to nie latało, nie ma co się zastanawiać pięć godzin. Rachu ciachu, rachu ciachu. Rachu ciachu, rachu ciachu. Ua, gdzie lecisz? Piękne te paseczki. Czyli jednak trochę tych paseczków w tej kolekcji jest. Ja tak powiem wam, że jak na nią patrzyłam, to wydawało mi się, że nie bardzo są tu jakieś paseczki. A teraz im bardziej z niej korzystam, tym bardziej, tym więcej tych paseczków widzę. Więc wcale nie jest tak, że ich tu nie ma. Więc spoko generalnie, spoko generalnie, bo mówię, bałam się, że w ogóle nie będę miała co tutaj wdziubywać. A to by było smuteczkowe, jakby nie było co wdziubywać, nie? O, a tak to sobie mogę, czy naklejeczkę, czy coś tam jeszcze wkiełbasić. Dobra, tutaj też bym dała pasek. A, tylko może jakiś grubszy. Tylko taki znowu nie strasznie gruby. Może ten niebieski spod spodu. No, a może tą taką dechę. O. O, o, o. Weźmiemy sobie te. Co by było różnorodnie. O. O, tu sobie tak przykleimy, będzie ładnie. Będzie ładnie. W ogóle powiedzcie, jak tam po świętach, bo wy to oglądacie tydzień po świętach. Jeżeli wszystko poszło dobrze, to ja tydzień po świętach jestem na wycieczce. E, w Wielkopolsce chyba, ale głowy nie dam. E, ciekawa jestem, jak tam żyjecie po świętach. Brzuszki pełne. Mam nadzieję. Barszczyku się najadłyście. Chociaż nie wiem, co u was w domach na Wielkanoc króluje, bo u nas to zawsze był mazurek. No o, mam nadzieję, że się najadłam mazurków. <laughs> Kocham mazurki. Kocham mazurki, słuchajcie, i dla mnie po prostu Wielkanoc to są mazurki. Totalnie mazurki. Totalnie. Po prostu ten lukier. Kocham lukier. No, więc mam nadzieję, że zjadłam mazurka. E, u nas zawsze właśnie biały barszcz, mazurek. E, No i co? I to jest chyba tak naprawdę wszystko, co mi się kojarzy z Wielkanocą. No i jajka oczywiście. Ale nie mamy chyba takich typowo wielkanocnych potraw. Przynajmniej tak mi się nie kojarzy za bardzo. Ja mam nadzieję, że zrobiłam ciasto, ale, ale to mam nadzieję, bo tak jak mówię, jeszcze u mnie do świąt kawałek. <laughs> No, więc tak. Więc dajcie znać, co się u was je. Bo ciekawe w sumie, bo to zawsze tak jest, że w różnych regionach różne rzeczy są na różne okazje, nie? I to w sumie zawsze tak ciekawie jest y, posłuchać, poczytać, y, co kto tam u siebie ma. Wtedy tak fajnie y, różnice regionalne widać. Ja, ja, ja to tak lubię właśnie się dowiedzieć od kogoś czegoś nowego. Y, tak sobie myślę, że może bym tutaj tego taki ten dała. Jakby to tutaj wyglądało. O, nawet nieźle. Nawet nieźle. Dobra. I jeszcze tutaj bym sobie jakiegoś małego... Kaktusik jest taki fajny. Chodź, kaktusiku. Fajny jesteś, kaktusiku. To cię tu damy. Tak bardziej te dniówki też ozdabiam w tym tygodniu widzę. W ogóle w tym miesiącu widzę, że tak idę w te naklejki przy dniówkach. W ostatnim, w ostatnich czasach tak bardzo tego nie robiłam. A tu mnie jakoś tak... No to chyba kwestia tego, że te naklejki po prostu mi tak bardzo podchodzą. Dobra, lecimy w takim razie z Derwentem. No i właśnie. I ciekawa jestem, co tam jadłyście ciekawego, jak spędziłyście, czy raczej przy stole, czy tak y, raczej na przykład aktywnie. Bo u mnie kiedyś było zawsze tak, że spotykaliśmy się na święta i młodzież wychodziła na spacer. I się wtedy szło na spacer i to było takie, wiecie, odświeżające po jedzonku. Ciekawa jestem, czy u was właśnie też tak jest, że po jedzonku na spacerek, czy raczej na po jedzonku na kanapę. I kto pierwszy, ten lepszy. My to właśnie uprawiamy sport teraz, kto pierwszy zdąży za, zalec na kanapie, żeby było zabawniej. Więc ciekawa właśnie jestem, jak to u was wygląda. A jak to mówią, święta, święta i po świętach. Chociaż ja zawsze Wielkanocy to aż tak nie czuję. Jakoś tak, wiecie, jest, bo jest, ale też jakoś jej tam szczególnie mocno nie odczuwam. No zresztą my nie mamy dzieci, to prawdę mówiąc, to ja jej Bożego Narodzenia już od kilku lat jakoś szczególnie mocno nie odczuwam. E, bardziej cieszę się przygotowaniami do Bożego Narodzenia e, i całym tym, wiecie, adwentem jako takim, komercyjnym adwentem. E, wiecie, światełka, choinka, to wszystko, ta atmosfera, filmy świąteczne, no to to jest fajne. A przed Wielkanocą tego nie ma. W sensie nie jest to skomercjalizowane, tylko jednak bardziej takie duchowe przeżycie dla osób wierzących. Więc no, yy, aż tak tego nie odczuwam. To na innym poziomie yy, święto.
Ale fajnie, ja lubiłam Wielkanoc za to zawsze, że wiecie, no wiosna idzie i moje urodziny idą. <laughs> Bo ja w maju na początku, więc już niedługo, już niedługo. Już jak będziemy rozpisywać maj, no to już będę pewnie wam truła, że a, urodziny mam zaraz, a. Ja to nie jestem z tych, co tam, wiecie, przeżywają, że kolejne urodziny i w ogóle masakra. Raczej się cieszę. Ja jestem, może jak czterdzieści, do czterdziestki będę dochodzić, no to może wtedy jakoś, ale myślałam, że przy trzydziestce będę się jakoś stresować, a powiem wam, że tak w sumie to się cieszę. Z każdym rokiem jestem coraz bardziej taka, wiecie, że wiem, czego chcę. I tak już sobie nie pozwalam, żeby ktoś sobie do mnie pozwalał, <laughs> jeżeli wiecie, jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi. A tak to zawsze byłam taka miękka. A teraz z każdym rokiem coraz mniej. Na starość to będę takim zrzędliwym po prostu tosiem. Zrzędliwy tosiek. No, tak będzie. Tak będzie, biedny, szanowny. Będzie musiał mnie znosić, ale on też będzie zrzędliwy, bo ja będziemy takie dwie zrzędy chodzące. Także śmiesznie będzie, śmiesznie. No i zobaczymy, zobaczymy. No, więc Wielkanoc była i minęła. Ja jestem ciekawa, jak mi mija wycieczka, jeżeli się udało pojechać i doszła do skutku. Bardzo jestem ciekawa. W kwietniu chyba nic więcej nie planujemy na ten moment. No i zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Tam sobie nie zabezpieczyłam strony. A jest to po prostu życie na krawędzi, słuchajcie. Dobra, mam nadzieję, że się nagrywa. Nagrywa się jeszcze. Bo miałam zrobić przerwę po drugiej tygodniówce i e, zgrać pliki, żeby mieć pewność, że na pewno się zmieszczą na iPhone'ie. Ale stwierdziłam, że raz kozie śmierć i jadę wszystko na raz. Więc jak mi pójdą te pliki, no może tą to jeszcze zdążę, ale czy ostatnia się uda, to nie wiem. To nie wiem, moje drogie. Jak się nie uda, to się zapłaczę i to przez własną głupotę, nie? Dobra, suszę. I lecimy z wodą na drugiej stronie. No, więc tak, życie na krawędzi. I powiem wam, że te tygodniówki podobają mi się dużo bardziej. Mega, mega mi się podobają. I w ogóle ta zieleń jest taka super fajne są. Bardzo mi się podobają. Mam nadzieję, że wam również. W ogóle jak wam się podoba, a, jak wam się podoba ta kolekcja y, tych y, E, stamperiowa kolekcja, o, o nią pytam. Zresztą naklejkowa też możecie powiedzieć, jak wam się podobają te roślinki, czy wam się sprawdzają. Bo dużo osób widziałam, że zamówiło. Ciekawa jestem, jak tam u was, jaki motyw planujecie, czy właśnie tylko same naklejki, czy właśnie łączycie tak jak ja z jakimiś papierami. Ciekawa jestem, jakie wy tam macie plany, bo ja to widzicie, teraz jestem papierowa totalnie. Papierowa to się. Po prostu bez papierów to nie ma, nie ma życia. <laughs> A w ogóle została mi ostatnia tygodniówka do zrobienia, jakoś mi szybko poszło. Nawet mi gardło jeszcze nie wysiada do końca, więc jest szansa, że zaraz dolecę. I pyknę już ostatnią też, o ile mi iPhone nie zrobi psikusa i nie skończy mu się miejsce. Tak też może być, że przy ostatnim mi powie, że e, chciałaś i się nie uda. Wtedy nie będzie filmu. Jeżeli nie będzie ostatniej tygodniówki, to znaczy, że iPhone zrobił mi psikusa i się nie zmieściło. Ale zobaczymy. Raz kozi śmierć, nie? Ryzyk fizyk, jak to mówią. Czekaj, to bo mi tam jakieś dziura, w sensie mało zielonego. Co tak mało zielonego? Ja lubię, jak jest dużo. Na bogato ma być, na bogato ma być. Suszymy. No dobra, i tak wygląda, słuchajcie, trzecia tygodniówka kwietnia. Mamy w całości z Dutch Doorem takim o. I zobaczcie, jak wygląda to do tej pory. Całkiem spoko. Całkiem spoko to wygląda. I została nam ostatnia, do której za chwilę przejdę, a Was zapraszam na nią za tydzień. Dobra, dobra, dobra. To co? Dzięki wielkie, ściskam bardzo. Do zobaczenia za tydzień i w tygodniu również oczywiście, w środę tam. Czy my się teraz... O, tak, dwudziestego siódmego widzimy się na live, to pamiętajcie. Zapiszcie sobie. <laughs> Pewnie już jest ustawione, więc możecie sobie tam wyklikać. No dobra, to dziękuję Wam bardzo, bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia. Zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz i widzimy się następnym razem. Buziaki. Pa, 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 pa.